Cześć i czołem mordeczki, Banieczka na zdróweczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Cyberpunka i zapraszam do oglądania. Na początku tylko przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę, suba na kanale, komentarz jakiś fajny, miły, pozytywny, udostępniali na social mediach. Zapraszam na swoje live'y, które są prawie codziennie. I przypomnę o konkursie, o konkursach. Jeden jest na dwa tysiące pięćset subów, dwieście złotych do wygrania. Drugi konkurs jest na trzy tysiące subów, Hotel Diablo, nówka sztuka nieśmigany do wygrania. I na dwa tysiące trzysta subów e, dwadzieścia złotych blikiem płacę e, konkurs. Także no. Zaczynamy, kontynuujemy.
Hej, co słychać? Witajcie z powrotem. Ej, słyszeliście już pewnie, że do Night City zawinął lotnisko Arasaki.
Dajcie mi chwilę.
Nie mamy chwili!
Kurwa.
Co teraz?
Czekajcie, mam coś. Przez okno, szybko. Już otwieram. Jestem drab... drabina. Nie. O kurwa. Nie, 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 nie teraz! Wykryli mnie!
No to kurwa ładnie.
Bak.
To kurwy nędzy! Straciliśmy ją.
Kurwa. Pierwsza liga, Jackie. Jak ci się podoba?
O shit! Mój błąd. Kurde, sorry mordy.
Dajcie mi chwilę.
Nie mamy chwili!
Kurwa.
Ją wysmaży.
Czekajcie, mam coś. Przez okno, szybko. Już otwieram. Jestem drab... drabina. Nie. O kurwa.
Drabina?
Nie, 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 nie teraz! Wykryli mnie!
Shit, no i chuj, i wysmażyło ją.
Bak.
To kurwy nędzy! Straciliśmy ją.
Kurwa. Pierwsza liga, Jackie. Jak ci się podoba?
Damy radę. Musimy. Kurwa, jak wysoko.
No idź.
Mierda! Uważaj! Nie ruszaj się, zanim nie przelecą.
Jeśli wpadli do Saburo, to trochę za późno.
Mam nadzieję, że nas nie widzieli.
Dobra. No idź. Idź, idź.
Chingada madre! Spierdalamy!
Skacz! What the fuck, ale się teraz podzieje. Ja pierdolę. <clears throat> No to nieźle. Cały plan poszedł się rypać. Ciekawe.
O cholera.
Ech, blisko było.
Relik! Mierda. Nie jest dobrze.
Mm.
Jackie, jesteś ranny.
Później. Teraz relik. Wnętrze rozhermetyzowane. Integralność chipu dziewięćdziesiąt cztery procent. I ciągle spada. Mierda. Dzwoń do Parker.
Żeby powiedzieć, że rozwaliliśmy sprzęt?
Dzwoń!
Mm. <clears throat>
Vi, właśnie oglądam wiadomości. Co tam się dzieje?
Mamy problem. Uszkodziliśmy transporter. Integralność chipu... Jackie?
osiemdziesiąt sześć procent.
osiemdziesiąt sześć procent i leci w dół.
Cholera. Posłuchaj mnie teraz. Jest tylko jeden sposób. Któryś z was musi wpiąć relik do złącza neuralnego. Vi, jesteś tam?
O czym ty mówisz?
Relik nie może znajdować się poza bezpiecznym środowiskiem.
Skoro trzeba.
Mm. Ciekawe.
En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amen.
Mhm.
Jackie? I jak?
Nie wiem. Chyba nic się nie zmieniło.
Po waszym powrocie wypniemy relik i zrobimy pełen skan mózgu. Ale najpierw musicie się stamtąd wydostać.
Pracujemy nad tym.
Delam... Delamian.
Del, będziemy za parę minut. Przygotuj się.
Oczywiście, panie Wells.
Chociaż tyle. Musimy się jakoś dostać do lobby, a stamtąd do garażu. I to raczej szybciej niż wolniej. O!
Okej, otwórz.
Uwaga!
Pięknie.
Konweki Plaza
Spadaj.
To mamy teraz.
czerwony.
Czysto.
Proszę nie opuszczać swoich
Mierda.
Przyjąłem bez odmiany.
pokoi i stosować się do zaleceń obsługi.
Przyczaj się. Zejdziemy na dół, to zajmiemy się nimi po cichu.
To nie ćwiczenia. Nie wysyłaj do oddziałów specjalnych Arasaki.
Okej.
Oddziały specjalne? Są w lobby. Zajmują cały budynek piętro po piętrze.
Okay. Czekaj na okazję, żeby po cichu ściągnąć strażników.
Kroczek po kroczku i wróg patrzy.
Silencio.
Trzecia grupa znalazła rezydenta i wojskowego bota, model Flathead.
Po jednym do każdego. Odczekaj i...
Drony wykryły coś na wysokości penthouse'u i otworzyły ogień. Yorinobu Arasaka ewakuowany z terenu hotelu, powtarzam. Yorinobu Arasaka ewakuowany.
Etnemosaki.
Okej.
Mik przyda się.
A on coś miał?
Powoli, na zewnątrz pewnie obstawione.
Okej.
Uwaga!
Okej.
Na terenie Konpeki Plaza wprowadzono kod czerwony. Proszę nie opuszczać swoich pokoi i stosować się do zaleceń obsługi.
Dobra, spoko, idziemy dalej.
Tędy. Jesteśmy w widoku.
Cholera.
Sprawdziliście pokoje Zen?
Tak, czysto.
Nic podejrzanego?
Drzwi balkonowe wyglądały na uszkodzone.
Sprawdźcie jeszcze raz.
No i co teraz? Idź do windy. Do windy mamy się dostać, ale po cichu. Nie mogę, zablokowane. No. Kamera tu będzie patrzała, czy jak? O nie.
Uwaga! Na terenie Konpeki Plaza wprowadzono kod czerwony. Proszę
No nie fajnie trochę.
i stosować się do zaleceń obsługi.
Uważaj, wykryją nas.
Może się uda po cichu dostać do windy bez zwracania uwagi.
Jesteśmy w widoku.
Ej.
Szybko chowaj się. Uważaj, wykryją nas.
Uwaga! Na terenie Konpeki Plaza wprowadzono kod czerwony. Proszę nie opuszczać swoich pokoi i stosować się do zaleceń obsługi.
Jesteśmy w widoku. Szybko chowaj się.
Opór nie ma sensu!
Nie przyjdź to, zauważyli nas!
Trafiłem cel!
Kurwa!
Głową! Z głową!
Pierdolona jego mać.
I to ja rozumiem!
Chowaj się!
Strzelajcie! Chingada madre!
Uwaga! Na terenie Konpeki Plaza wprowadzono...
No to super, fajna jazda.
Proszę nie opuszczać swoich pokoi i stosować się do zaleceń obsługi.
Nie ma miękkiej grywi!
No nie ma miękkiej gry, niestety.
Kurwa!
Ognia!
Ognia! Ognia!
Osłaniajcie mnie!
Cholera, serio.
Jaka twarda!
Pusty! Muszę przeładować!
Kurwę.
Kurwa!
Cabrones también están aquí!
Osłaniajcie mnie, przeładowuję!
Chingada madre!
Aż jej...
Stać!
Chwila, przeładuję!
Gdzie on jest?
Uwaga! Na terenie Konpeki Plaza wprowadzono kod.
Potwierdzam trafienie!
Kurwa!
Proszę nie pokoi i stosować się do zaleceń obsługi.
Dobra, dostał. Okej. Musimy się dostać do windy. Jest niedaleko.
Pusty magazynek!
Raz, raz, raz!
Dobra, to było!
Straty osobowe! Wykurzyć ją stamtąd!
Zaraz będę gotów!
Uwaga!
Raz, raz, raz!
Na terenie Konpeki Plaza
No dalej, dam radę, nie ma boli.
Kurwa!
Razem!
pokoi i stosować się do zaleceń.
To jest to samo, dobra.
Łajz.
Jak mam wezwać windę? To nie tu?
Jedziemy z nimi, cika!
Zmieniam magazynek!
Dostał!
Uwaga! Na terenie Konpeki Plaza wprowadzono kod
Kurwa. Oficer może mieć drzazgę z autoryzacją do windy.
obsługi.
Głowę celuj!
Hej, mam tu drzazgę z autoryzacją.
Okej.
Vamos, vamos, vamos!
Dobra, spływamy stąd.
<laughs>
Co jest?
Saburo Arasaka. sto pięćdziesiąt lat. I jebany akurat dzisiaj.
Mhm.
Taki kurwa numer.
Ciebie to kurwa bawi? Oszczędzaj lepiej siły. Ciebie to bawi?
Ciebie to bawi?
<laughs> Bawi.
Możesz mieć rozwaloną wątrobę!
O, to już mniej.
No właśnie.
Ale wyluzuj. Wyjdziemy z tego.
Powiedz to T-Bag.
Powiedz to T-Bag. Może by przeżyła, gdybyśmy tak nie kozaczyli.
Nie wyżywaj się na mnie. Przecież widzę, jak jest.
Jeszcze?
Wykurzyć ją stamtąd!
Dobra, idziemy.
Się działo.
Wychodź! Nic ci nie grozi! Dostała! Walczcie dalej!
Wystarczy, że przebiegniemy. W sumie nie muszę się z nimi napierdalać, co nie?
Dostała! Raz, raz, raz!
Muszę przeładować.
Cel jest ranny! Żołnierz padł w boju!
Jebany granat!
Zmieniam magazynek!
Już długo nie pociągnie!
Nie.
Kończmy to!
Tak jest!
Kurde, trafić tu w głowę, to ja pierdzielę.
Dobry strzał!
Dobra. Dostał. Gdzie?
Celuj i wal!
Tu jest jeszcze koleś. Cholera.
Ten jest ranny! Chingada madre! Strzelajcie!
Dostał po bani.
I załatwione! Skup się!
Kończmy to!
To nie ma miękkiej gry.
Kurwa!
Kurwa, to się doczekali!
Teraz do windy. Ruszaj się.
Ech.
Gdzie ta zasrana winda?
Spoko, no to zjedźmy do garażu.
Trochę przesiekam.
Tylko pogarsza swoją sytuację. Była.
Musimy szybko wsiąść do samochodu.
Poddaj się! Na ziemię, gleba mówię!
Skąd tutaj to limo?
Siadamy.
Doradzam natychmiastowe wejście do...
Szybko!
Witam ponownie. Państwa problemy zostają za drzwiami.
Zabieraj nas stąd!
Kuloodporny samochód? Nieźle.
Nieźle.
Dziękuję za opinię.
Z wozem wszystko okej?
Jak najbardziej. Niestety, jesteśmy ścigani.
Ja pierdolę!
Delamain!
Aktywuję tryb bojowy. Proszę zachować spokój.
Spokój?
Droga przejazdu została zablokowana.
O kurwa!
Proszę przygotować się na zderzenie.
O, jeny, nieźle. Będziecie mieć niezły, dłuższy odcinek.
Został namierzony przez interceptor przeciwnika.
Zajmę się tym!
Czyli?
Nie odpuszczają!
Muszę rozpierdolić te boty. Cholera. Dobra, jeden tam się już wykaczkował. Kolejny.
Wrogi interceptor został wyeliminowany.
Okidoki.
Niezła robota. Del.
Jackie, jesteś blady jak trup.
Ale się udało. Mówiłem.
Skan medyczny wskazuje, że pasażer Wells jest w stanie krytycznym.
Jedź do Ripperdoka. Teraz!
Przykro mi, ale to niemożliwe. Trasa przejazdu została ustalona i opłacona z góry. Procedury zabraniają mi ją modyfikować.
Jebać procedury, rób co mówię!
W porządku, Vi. Wytrzymam.
Sugeruję podtrzymać przytomność pana Wellsa.
Hej, wszystko będzie dobrze. Zobaczysz się z Misty, z matką. Jackie, nie zamykaj oczu!
Misty... Misty wiedziała. Zawsze wiedziała. Ten biochip. Przypilnuj go dla mnie.
Okidoki. Troszkę dłuższy odcineczek będzie. Czekam na save'a jakiegoś. No nie gadaj, że on wykituje. No to się porobiło nieźle. Przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę, sub, komentarz, udostępniali na social mediach. Zapraszam na live'y. Są konkursy.
Wells nie żyje.
Są też konkursy na moim kanale. trzy, jeden na dwa tysiące,
Co?
Program Excelsior zapewnia dostarczenie zwłok pod wskazany adres bez dodatkowych opłat. Gdzie mam je zawieźć?
ee, jeden na dwa tysiące trzysta subów dwadzieścia złotych, blikiem płacę na dwa tysiące pięćset złotych. Na dwa tysiące pięćset subów dwieście złotych do wygrania też blikiem płacę i na trzy tysiące subów Hotel Diablo, Hotel Diablo nówka sztuka nieśmigany do wygrania. Eee, nigdzie, czekaj tu na mnie, zawieź go do rodziny.
Zawieź go do rodziny.
Najbliższą żyjącą krewną jest Guadalupe Alejandra Wells, właścicielka baru El Coyote Cojo. Tam dostarczę ciało. Pan Deshawn oczekuje w pokoju dwieście cztery.
Pierwsza liga, Jackie.
Hmm. No, wysiadamy. Okej. Okay. Jeszcze tu mogę zapisać. Dobra, mordki, tu zakończę odcineczek, także jeśli, jeśli, jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, komentarz mi pozytywny, udostępniajcie na social mediach, zostawiajcie lajki, ee, zapraszam też na live'y, przypomnę o konkursach. Jeden jest na dwa tysiące trzysta subów, dwadzieścia złotych do wygrania blikiem płacę, na dwa tysiące pięćset subów dwieście złotych blikiem płacę i na trzy tysiące subów Hotel Diablo, nówka sztuka nieśmigany do wygrania. O, i zapraszam na swoje live'y, które są prawie codziennie. Ode mnie macie banieczkę na zdróweczko i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Siemaneczko, do zobaczenia, elo.